W starożytnej krainie oświetlonej blaskiem Cesarstwa Rzymskiego, w regionie Frygii, pojawia się chłopiec przeznaczony do mroku niewoli. Ten chłopiec, przewidziany do życia w kajdanach, nosi imię Epiktet. Nie tylko pozostawił on swoje piętno w historii jako legenda walki, ale także jako latarnia mądrości dla przyszłych pokoleń. Od najwcześniejszych lat w jałowym pustkowiu niewoli świeci wewnętrzne światło Epikteta. W przeciwieństwie do wielu ludzi swojej epoki, nie akceptuje swojego losu z desperacją, dostrzegając coś wewnętrznego, czego nie mogą mu odebrać, swojego wolnego ducha. Sprzedany mężczyźnie w Rzymie o imieniu Hermagoras, jednemu z sekretarzy samego cesarza Nerona, Epiktet staje w obliczu surowej dyscypliny i wyczerpujących obowiązków. Jednak to w tej trudności prawdziwy charakter Epikteta zaczyna się kształtować. W chwili nadmiernego gniewu Hermagoras skręca nogę Epikteta, powodując intensywny i nieznośny ból. Jednak zamiast poddać się bólowi, Epiktet dostrzega okazję i cenną lekcję, która ukształtuje jego filozofię. Nie możemy kontrolować tego, co z nami się dzieje, ale możemy kontrolować, jak reagujemy. Ta prawda popycha Epikteta do głębokiego zainteresowania filozofią, prowadząc go do zasad stoicyzmu. Jego niezaspokojone pragnienie mądrości prowadzi go do ramion tej szkoły filozoficznej. Pomimo śladów pozostawionych na jego ciele przez bicz i okrucieństwo, jego duch pozostaje niełamany. Z czasem losy Epikteta nabierają nieoczekiwanego obrotu wraz z upadkiem okrutnego cesarza Nerona. Wreszcie zdobywa on wolność spod jarzma niewoli, stając się wolnym człowiekiem. Jednak z tą wolnością pojawia się wybór, co zrobi z tym nowym życiem, któremu przyznano? Epiktet wybiera mądrość, przyciągając go filozofia, która pomogła mu przetrwać niewolę. Postanawia, że jego celem będzie oświecać innych swoją wiedzą. Przeprowadzając się do Nikopolu, na granicy Cesarstwa Rzymskiego, Epiktet rozpoczyna nowy rozdział w swoim życiu, poświęcony dzieleniu się swoją mądrością i pozytywnym wpływaniu na tych wokół niego. I tam zakłada swoją własną szkołę filozofii. Jego cel jest prosty, ale odważny: pomagać innym odnaleźć wewnętrzny spokój i odporność wobec przeciwności, tak jak uczynił to w swoim własnym życiu. W szkole Epikteta bogaci i biedni, potężni i pokorni znajdują inspirację. On nie tylko dzieli się naukami historycznymi, ale żyje nimi autentycznie. Pomimo blizn ze swojej przeszłości, Epiktet jest latarnią spokoju i siły. W każdej lekcji, w każdym słowie przekazuje tę samą mądrość, która wyzwoliła go z cierpień. Prawdziwa wolność nie jest na zewnątrz, lecz wewnątrz każdego jednostki. Opowiada się, że pewnego dnia mężczyzna przyszedł do Epikteta z zażaleniem. Stracił dużą sumę pieniędzy i był zrozpaczony. Ze swoją niezachwianą opanowaniem, Epiktet zapytał go, czy odczuwałby tę samą udrękę, gdyby to jego sąsiad stracił pieniądze.
Wobec odmowy mężczyzny, Epiktet odpowiedział, więc dlaczego trwożysz się, gdy to twój własny stracony majątek? Jesteś tylko równy swojemu sąsiadowi. Z każdym słowem i lekcją Epiktet wyzywa swoich uczniów, by zastanawiali się nad sobą, ponownie oceniali swoje priorytety i odkrywali swoją własną siłę wewnętrzną. Jego nauczanie jest jasne, niezależnie od tego, co życie rzuci ci na drogę, masz moc wyboru, jak na to reagujesz. Prawdziwa wolność i siła tkwią w indywidualnym wyborze. Pewnie zastanawiasz się, jak Epiktet, będąc niewolnikiem, odkrył stoicyzm, zdobywając mądrość, która przekraczała jego czas i okoliczności. Odpowiedź jest prosta, ale potężna. Epiktet znalazł filozofię dzięki swojemu nauczycielowi. Pomimo okrucieństwa, jego ówczesny mistrz Hermagoras nie był zwykłym człowiekiem. Jako sekretarz Nerona, cesarza Rzymu, posiadał zainteresowania intelektualne, w tym filozofię historyczną. Epiktet, chociaż był tylko niewolnikiem, nie umknął uwadze Hermagorasa, który wprowadził go w nauki historyczne. To tutaj nasza historia przyjmuje nieoczekiwany obrót. Przez stoicyzm Epiktet odkrywa nowy sposób patrzenia na świat, rozumiejąc, że nie może kontrolować okoliczności swojego życia, ale może kontrolować, jak na nie reaguje. Epiktet zrozumiał, że jego prawdziwa wartość nie tkwi w społecznym statusie, ale w charakterze i zdolności do zachowania spokoju w środku chaosu. To nie był łatwy szlak, wymagał dyscypliny, introspekcji i niezachwianej woli do stosowania tych nauk w każdym momencie życia. Za każdym razem, gdy był uderzany, za każdym razem, gdy jego godność była deptana, przypominał sobie słowa filozofów historycznych. Nie możesz kontrolować świata, ale możesz kontrolować swój umysł. Tak więc Epiktet, niewolnik, stał się władcą samego siebie poprzez filozofię historyczną, odnajdując wewnętrzną siłę, której ani niewola, ani bieda, ani przeciwności nie mogły zachwiać. Chociaż ta historia ma wieki, jej znaczenie przetrwało w naszym współczesnym świecie. Nie lekceważ mądrości zgromadzonej na przestrzeni wieków, bo to dzięki tym tysiącletnim naukom nasza cywilizacja przetrwała i rozkwitała do dzisiaj. Teraz pozwól mi podzielić się trzema z licznych lekcji Epikteta, trzema klejnotami filozofii historycznej, które z pewnością mogą wnieść wiele do twojego codziennego życia. Pierwsza lekcja dotyczy kontroli. Epiktet przypomina nam, abyśmy skupili się na jednym aspekcie, który naprawdę możemy kontrolować w życiu, naszym osądzie i naszych działaniach. Wszystko inne jest niepewne i poza naszym panowaniem. Zamiast walczyć z nurtem życia, wyzywa nas, abyśmy skierowali naszą energię na nasz własny umysł i nasze własne decyzje. To jest prawdziwa siła. Druga lekcja dotyczy adaptacji. Epiktet zachęca nas, abyśmy nie prosili o to, aby rzeczy działy się tak, jak sobie życzymy, ale raczej życzyli sobie, aby działy się tak, jak się dzieją.
Zamiast opierać się rzeczywistości, skłania nas do jej przyjęcia i dostosowania się do niej. To jest droga do pokoju i prawdziwej wolności. Wreszcie, trzecia lekcja, być może najpotężniejsza ze wszystkich, dotyczy autentyczności. Dla Epikteta istota stoicyzmu tkwi w autentyczności. Nieważne jest, jaka jest twoja pozycja społeczna, twoje bogactwo czy zewnętrzny wygląd. To, co się liczy, to jak żyjesz swoim życiem, jak stawiasz czoła swoim wyzwaniom i jak szanujesz swoją prawdziwą naturę. W każdej lekcji Epiktet wyzywa swoich uczniów, aby zastanawiali się nad sobą, ponownie oceniali swoje priorytety i odkrywali w sobie własną siłę wewnętrzną. Jeśli ten film rzucił światło na jakikolwiek aspekt twojego życia lub dał ci nową perspektywę, proszę, podziel się tym w komentarzach. Jestem tutaj, aby dowiedzieć się i uczyć się razem z tobą.